Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i ziomki, słuchajcie, jestem dzisiaj na serwerze tutaj normalnie Milionowice i ziomy, jest sprawa, ponieważ Maciek do mnie napisał, że on chce się jakoś spotkać u mnie pod willą, czy tam w willi, jeszcze nawet nie mówił mi do końca w jakim celu, więc serio, w sumie to jest ciekawa, ciekawa sprawa, bo serio, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale no na pewno się dowiemy, bo jestem chwilę po live'iku i ziomy, bardzo dziwna rzecz, ponieważ jeden donate na live'iku, który przyszedł, mówił, że Macioch coś chowa tutaj za obrazem jakiś, więc serio, koniecznie to musimy sprawdzić, a wy ziomki, koniecznie w tym teraz momencie zasubskrybujcie ten kanał, bo jeżeli jeszcze go nie subujecie, no to ziomy, błądzicie i to bardzo, bo tu codziennie filmiki o godzinie 10 wlatują na ten kanał i serio myślę, że naprawdę warto, warto subskrybować, bo no wtedy ich na pewno właśnie nie przegapicie. Byłoby mi mega miło, gdyby każdy zasubował, a my teraz szybko spróbujemy znaleźć tą jakąś tajną bazę Maciocha, o czym wy w ogóle mówiliście. Też chciałbym przypomnieć, że dzisiaj live godzina 20:30, gdzie budujemy taki mega projekt. Co to jest? Ej, dobra, ja się Maćka o to zapytam, jak on tu podbije, ale serio, nie wiem, co to do końca jest. Dobra, może teraz jeszcze tak szybko, szybko po prostu polećmy i zobaczmy, co tutaj właściwie się dzieje, bo jeszcze chciałem wam na szybkości pokazać, że jest tutaj nadal budowane jezioro, o którym wam mówiłem na live. Jak kto był na live, to pewnie wie, o co chodzi. Ogółem jest tutaj budowane jezioro, tam już był las, dzisiaj już go nie ma, więc tak, lecimy teraz może jakoś w kierunku tak przodu willi, bo tam powinien być Maciek, z tego co mi tak wiadomo, że on gdzieś tutaj właśnie chciał być, więc ziomki, serio, jeszcze raz przypomnę, żebyście koniecznie zasubowali, a my się zaraz dowiemy, o co tutaj chodzi. Ej, ja tutaj Maciocha jeszcze nie widzę, zobaczmy w ogóle, tak pomyślmy chwilę, po co on mógłby tutaj przyjść, bo serio, no może po prostu on chce to zwiedzić, ale wydaje mi się, że on chyba tutaj już zwiedzał, skoro nawet tutaj no jest jakaś jego taka norka mała, no nie wiem, nie wiem, ale serio, koniecznie musimy się o tym przekonać i w dzisiejszym odcinku na pewno się o tym dowiemy, no bo jednak jak się z nim już tutaj umawiałem, dobra, jeszcze ma minutę, więc gituwa tutaj ziomy, czekamy jeszcze chwilkę, no i cóż, zaraz się pewnie z Maćkiem zobaczymy. Dobra, więc ja już tutaj widzę, że Macioch w ogóle idzie, dobra, więc tak, on już tutaj podbija, zobaczmy, o co chodzi. O!
Agentix, stary mordo, witam cię serdecznie.
Siema Macioch, ej stary, stary, zapraszam, zapraszam.
Stary, ale super. Ej, gdzie jest jakiś poczęstunek dla mnie?
No masz stejka, a w ogóle poczekaj, nie, nie, tutaj się nie je, idziemy do barku, dobra? Chodź, chodź, dobra, dobra.
Ohoho, do baru idziemy, no proszę. Nie, poczekaj, stary. O, zdjąłem buty taki.
O, dobrze, dobrze.
Jaki mięciutki dywan tu masz, panie.
No widzisz, no gościu, dobra, no to chodź, sobie usiądź, tutaj masz kilka stejków, o.
Ej. Ej, nice, nice, słuchajcie, nawet dostałem poczęstunek na dzień dobry.
Tutaj kawa oczywiście od razu można sobie wziąć, więc no gościu, gościu, no mów o co chodzi, bo serio, widzowie są ciekawi, o co w ogóle chodzi, że tutaj wbijałeś do mnie, bo serio, ja w ogóle...
Ej, to jest mocne. <laughs> Tak!
Tak, ja stary już tutaj byłem, nie mówiłem ci o tym, bo cię akurat nie było na serwerze, ale to jest prawda, zwiedzałem już całą twoją willę.
Okej.
I powiem ci, no stary, no nie wiem, co mam ci powiedzieć, ona jest po prostu przeepicko, genialnie fantastyczna. Naprawdę wow.
Dobra, ale tak ja się zastanawiam, no bo umawialiśmy się, że wiesz, że się tutaj normalnie spotkamy, wszystko gituwa, ale w jakim celu się chciałeś spotkać?
Stary, serio.
Bo no, skoro już tutaj byłeś, to tak serio.
Oj, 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 no stary. <laughs> Ja już ci tłumaczę, bo to jest bardzo stary proste. Mianowicie wprowadzam się tutaj.
Ale jak to się wprowadzasz? Wait, wait, o co chodzi?
<laughs> Stary, tu jest tak super, że ja chcę tutaj zamieszkać. W sensie, ej, pomyślałem tak. To jest gigantyczna willa. Przecież tobie na pewno jest tu samotno.
No. Nie no, gościu, ja tutaj normalnie mam, zobacz, zobacz, mam tutaj szafę grającą.
Samotnie, w sensie. No i co, jakoś nie gra muzyka chyba.
No gra, nie słyszysz?
No właśnie nie słyszę. A, może mam...
Nie no, ty musisz mieć dźwięki Minecrafta wyłączone.
Ej, możliwe, ale dobra, kij z tym. A telewizor co? Co na telewizorze oglądasz?
O, na telewizorze oczywiście wiadomości.
Wiadomości, no stary, właśnie widzę. Czarne wiadomości, tak?
No, takie smutne, ale no czarne są, widzisz?
Tak? Tak, telewizję polską pewnie tu oglądasz, nie?
Nie. W żadnym wypadku.
Stary, a niby dlaczego? No co, no musisz wiedzieć, co się dzieje w kraju, nie?
No to są inne źródła.
Aha, rozumiem, stary, rozumiem. Dobra, w każdym razie telewizor nie działa, stary, bo na prąd kasy nawet nie masz. I tutaj przychodzi Macioch z pomocą, bo ja, stary, chciałem tutaj mieszkać za darmo.
Poczekaj, ale jak to chciałbyś za darmo tutaj mieszkać? Przecież tu, no zobacz, nawet na oświetlenie podłogi.
Mordo.
Wiesz, ile tutaj kosztuje oświetlenie podłogi?
Stary, wiem! 0 złotych, 0 groszy.
No właśnie nie, bardzo dużo.
<laughs> Tak dużo, że nie starczyło ci, stary, nawet żeby jakiegoś, kurczę, nie wiem, Netflixa tutaj wykupić.
Bardzo dużo. No patrz, ty no nie starczy.
Stary, ej, a ten telewizor ma jakiś pilot chociaż? Czy musisz go, stary, z łapy uruchamiać?
Nie, patrz, tutaj masz przycisk i normalnie, no i operujesz.
<laughs> No super, stary, co to działa niby? Jakoś popsute.
To jest telewizor z lat 90.
Popsute, stary, popsute. Na reklamację musisz to dać. Dobra, stary, akcja jest taka. Ja znam dokładnie tą willę jak własną kieszeń, nie no, żartuję, ale pomyślałem, że ona jest tak piękna i tak gigantyczna, że chyba znajdzie się tutaj jakieś małe lokum dla Maciocha. No co ty, stary, stary przyjaciel.
Dobra, wiesz co, Macioch? Daj mi sekundkę, usiądź sobie, pooglądaj wiadomości, ja tu zaraz będę.
Dobra, dobra. Okej, w takim razie sobie, słuchaj.
Dobra, więc ziomki, słuchajcie, jak dla mnie jest to dosyć dziwna sytuacja, bo serio, nie spodziewałem się tego, że Macioch będzie chciał tutaj zamieszkać, ale wyjdźmy z takiego założenia, że my niekoniecznie chcemy, żeby on tu mieszkał, bo może wtedy on zechce nam na przykład tutaj jakoś zapłacić, a ja serio, jeżeli by zapłacił, nawet jakoś nie wiadomo jak dużo, ale serio, po prostu by zapłacił, żeby sobie tutaj ze mną mieszkać, ja nie miałbym najmniejszego problemu, więc serio, jeżeli taka opcja wchodzi tutaj w grę, po prostu udawajmy, no, że no nie wypada, ale tak na serio, to bądźmy na tak, bo serio, jeżeli tutaj Macioch jest gotowy coś tutaj właśnie zapłacić, byłbym bardzo, bardzo chętny, żeby on tutaj sobie nawet, nie wiem, jakiś pokój swój miał, czy jakieś coś nawet trochę więcej, więc tak, wbijamy. Dobra, elo.
O, idzie. <laughs> Idzie. I co wymyśliłeś?
No, Wiesz, ogółem no są...
Stary, dawaj, tak, powiedz tak, powiedz tak, będziemy przyjaciółmi, będziemy współlokatorami, stary.
No Maciu, ja wiem, że ty byś chciał tutaj mieszkać, ale no...
Współlokatorami.
Kurde, no... Jednak bardzo dużo tutaj czasu poświęciłem, no i tak za darmo byś tutaj chciał mieszkać, wszystko tak, wiesz, za free używać.
Stary, to będzie super. Stary, właśnie zobacz, to jest niesamowite, że tutaj możesz, wiesz, swoją ciężką pracą wspomóc starego przyjaciela, dać mu dach nad głową. Nie chciałbyś?
A poczekaj, ale ty przecież masz chyba swój Macioch Tower.
Nie chciałbyś? Nie no, stary, masz rację. Mam Macioch Tower, aczkolwiek po prostu ta willa jest tak super, że chciałbym, stary, w niej zamieszkać. Nie, stary, nie do końca życia. Na jakiś czas, aż Macioch Tower nie będzie wykończony. O, możemy się tak umówić.
Brzmi interesująco już bardziej.
No.
Ale poczekaj, no kurde, no bo jednak jakbyś miał tutaj zamieszkać, to niby gdzie byś chciał zamieszkać?
I co? No. Ej, no poczekaj, poczekaj. Wiesz co? Nie mam pojęcia, bo ja widziałem...
Bo serio, stary, sorry, że tak przerwałem, ale ogółem, no jakby może jest duża willa, ale ja nie przewidywałem tutaj pokoju, wiesz, jakiegoś gościnnego nie robiłem, po prostu robiłem sobie tutaj, wiesz, z założenia, no, że Agentix tu będzie mieszkał.
No. Dawaj, dawaj. O kurde, ej, stary, tego nie było jeszcze wczoraj, ale sztos.
Tego jeszcze dzisiaj nie było.
Ej, a co tam jest, powiedz, stary?
<laughs> O, dobra, to możemy... A, tam wieżowiec buduję.
Ty budujesz wieżowiec?
Tak, ale na razie, wiesz, jest w początkowej fazie.
Co? A stary, a przecież masz willę wielkości kilku wieżowców i jeszcze ci mało?
No wiesz, rozwijam się, ale to nie wszystko, może jeszcze jedną rzecz ci pokażę. Chodź, chodź, bo to...
Ale to stary, to ty będziesz miał wieżowiec swój własny i naprawdę nie chcesz Maciocha tu wpuścić?
Luźno, Macioch, ja jestem za wpuszczeniem Maciocha, tylko serio, tutaj problem z miejscem by był bardziej.
<laughs> Nie, dobra, to powiem ci tak. Ej, oj, oj, ale się tego przestraszyłem. Dobra, to pokaż mi, stary, to, co chcesz teraz zrobić i później pójdziemy. Ja ci, stary, pokażę, że tam jest mnóstwo miejsca dla mnie, na pokój.
Dobra, bo dużo osób już, co ogląda live'iki, to wie, co to jest, co jest tą czerwoną linią, ale osoby, które nie oglądały live'a, to nie wiedzą, więc możesz obstawić, co to jest, bo ty pewnie też nie wiesz.
Wow, ile tu jest dyrta. A, stary, ale poczekaj, poczekaj, czy to... No to jest jakaś, stary, obwód, tak?
No, czerwona linia, tylko w jakim celu ona tutaj jest?
W sensie, że to... Tak. Stary, no ja myślę, że będziesz tu robił jakieś swoje miasto, osiedle, coś takiego.
Ale zobacz, jakie to jest ogromne w ogóle. Zobacz, jakie to jest ogromne i to nie jest taka równa linia, to jest po prostu taka czerwona linia.
Tak, stary, jakiś zamek?
Nie. Tutaj wybuduję ogromne jezioro.
What? Co ty gadasz?
Tu będzie normalnie jezioro, na którym będzie wyspa agenta, będzie dużo fajnych rzeczy, więc...
O ja cię, ej, stary, ty masz ostatnio jakieś nienormalne, chore pomysły, jeżeli chodzi o, wiesz, tworzenie tutaj rzeczy na Milionowicach.
I ja to wszystko kopię normalnie, żeby nie było na live'ach, że każdy widzi.
To jest chore. Stary, wykończyłeś willę, zacząłeś robić wieżowiec, teraz będziesz robił Nie wiadomo po co jakieś jezioro z jakąś wyspą. Na tej wyspie rozumiem, że też będą jakieś pewnie budynki.
<laughs> Wiesz co? Zobacz sobie w ogóle tą łopatę. Tak dla ciekawostki, łap.
What? Pokaż mi, stary, pokaż mi.
Ona wczoraj, jeszcze dzisiaj była cała nowiutka.
Okej, że ona jest tak zniszczona. Ej, w ogóle przypomniałeś mi, że elvisoo już kilka tygodni temu pożyczył ode mnie łopatę, która była naprawdę nieskończenie szybka i mi nie oddał do tej pory, a to było kilka tygodni temu.
Tak, wszystko to.
Dobra, ziomuś, lecimy tam, do środka?
No to lecimy, lecimy oczywiście, no to...
Ej, stary, znajdziemy coś dla mnie. W sensie Macioch nie jest wymagający, naprawdę, no.
No dobra, dobra, tylko Macioch, żeby nie było, no tak za free to tak średnio by było, żeby za free tak mieszkać, bo to serio, duży dom, duże koszty, co nie? Tylko, no to,
Stary, jakie koszty ty masz tutaj niby, no?
no za prąd, za wszystko tutaj koszty, ciągle rozwijać.
Oj, dobra, powiem ci tak, niech ci będzie, niech ci stary będzie, aczkolwiek cena będzie zależała od tego, jaki pokój mi tutaj wybudujemy, bo wiesz o co chodzi, mi wystarczy stary tylko pokój, no nie? Jakby dla mnie. Reszta, jak na przykład tutaj, patrz, tutaj taka kanapa czy telewizor, rozumiem, że byłyby do wspólnego użytku.
No tak, tak.
Stary, no to git jest majonez, zobacz, tutaj są, a nie, bo to jest za małe stary na pokój, czy myślisz, że to jest...
Nie, to jest taki kącik, wiesz, tutaj masz jakąś imprezę, robisz domówkę tutaj i zobacz, patrz, tu jest...
<laughs> Tak, jak ktoś jest niegrzeczny, to do kąta go wysyłasz.
I chcesz sobie z nim po prostu nie, patrz, chcesz sobie z nim pogadać, tutaj muzyka głośno gra, to tutaj idziesz i tu masz spokój.
Okej. Okej, stary, rozumiem to, więc tutaj tego nie robimy.
No tutaj to tak średnio.
Dobra.
Na tym piętrze,
Dobra, to idziemy w takim razie, stary, może... A tutaj nie, stary?
no kurde, bo tutaj masz takie małe miejsce, naprawdę.
Tu jest stół.
Tutaj masz...
Ej, właśnie, co to ma być? W sensie to jest taki mini ogród, ale trochę taki dziwny.
Patrz, w ogóle zobacz, jakie fajne rozwiązanie. Możesz sobie wyłączyć lampkę, możesz włączyć. O, chyba bardziej...
Stary, chyba nie działa.
O nie, popsułem lampę.
Chyba nie działa, to idziemy stąd, stary.
Działała jeszcze wczoraj.
Co złego to nie ja, ja nic nie popsułem, ja nic nie dotykałem wczoraj.
O, naprawiłem, jestem super elektrykiem. <laughs>
To stary, tam wyżej to ty już śpisz, czy ja tam nie mogę chyba.
O, tam jest najmniej zagospodarowane na razie, więc można iść.
A, dobra, to lecimy na górę i stary, serio, mi nie potrzebuję jakiegoś gigantycznego pokoju, po prostu stary, wiesz, taki pokój podstawowy. Chodzi o to, żeby móc korzystać starych z tych udogodnień, które tutaj są, nie?
Dobra, poczekaj. Tutaj jest pokój na enchantingi i serio, tutaj jest dużo miejsca.
Stary, ej, to jest mega spoko opcja. Gdybyśmy, stary, tutaj mi położyli jakieś skrzyneczki, chociaż nie no, są te stare beczki. Gdybyśmy, stary, z tego pokoju zrobili mój pokój, co prawda ja wiem, że on ma stary enchanting, no ale dalej mógłbyś sobie z niego dowoli korzystać.
Ty, ale enchanting i tak chyba przeniosę, bo on mi tutaj nie pasuje, więc serio, ja mogę ci to przerobić, żebyś tu miał pokój.
A, no to git! Ej, stary, to robimy to, ogarniamy to szybko?
W sumie niby moglibyśmy to, bo wystarczy...
Tylko stary, ja nie mam żadnych materiałów, żeby to jakoś ogarnąć. W sensie, ej, pokój jest wykończony.
Ty.
Jedyne, czego by potrzeba, stary, to tak naprawdę łóżko. I wiesz, gdzie łóżko by było?
Gdzie?
Tutaj. Tutaj, stary, by było.
No dobra, no niech ci będzie, możemy to tak zrobić.
Patrz, to też zabierzemy, stary. Poczekaj, weź sobie to, ten cokolwiek to jest, bo ja tego nie chcę.
Okej.
Te książeczki, one są całkiem chyba nawet spoko. Czy, nie no, one są potrzebne do enchantingu.
Nie wiem, jeżeli... W sensie ja ich mam bardzo dużo, tutaj w ogóle zobacz, bo tu mam skrzynkę z itemkami i mam jeszcze stack tego w ogóle do budowania, do wykorzystania.
To je rozwalamy. Aha. Pokaż, stary. Okej, czyli to może tak zostać.
Tak, to może na luzie tak zostać.
Wow, dobra, to w takim razie, stary, czy te zbrojki diamentowe ty byś chciał sobie zabrać, czy niekoniecznie?
Nie, luźno, luźno, mogą tutaj być.
Okej, czyli rozumiem, że te beczki byłyby, stary, do mojej dyspozycji, no po prostu jako moje szafy.
No tak.
Zaraz tutaj położymy, stary, łóżeczko, do tego jakiś crafting piecyk po jednej stronie, po drugiej stronie i tak naprawdę pokój jest ready.
W sensie, jak chcesz, to patrz, możesz jeszcze mieć taką tutaj swoją prywatną jakąś garderobę, cokolwiek.
Pokaż. Wow! Ej, git, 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 stary, a po drugiej stronie też to jest?
Też tak jest, więc tutaj możesz mieć tutaj taki mały pokój.
Ej, dobra, to ja sobie to, stary, jakoś...
Ja ci mogę to przerobić, że to będzie jeszcze lepiej wyglądać, bo serio, na razie to wygląda tak średnio, muszę ci szczerze powiedzieć.
Nice. Ej, nie, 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 stary, powiem ci tak. Musimy szybko wziąć, stary, łóżko. Czy ty masz jakąś wełnę albo może nawet gotowe łóżko?
<laughs> Kurde, całą wełnę zużyłem na dywany, autentycznie. Wszystko, co miałem i to, co jest resztka.
Stary, bo potrzebuję, tak, żeby ten pokój był gotowy, żeby można było powiedzieć, potrzebujemy tabliczki, piecyka, craftingu i łóżka.
Dobra.
Cztery rzeczy, stary, to się dzielimy zadaniami, dobra? Ja, stary, ogarnę łóżko.
Dobra, dobra.
Nie, stary, wiesz co, chodź ze mną po prostu, bo ja mam wszystko u siebie.
Dobra, dobra.
Chodź, stary, ze mną, musimy zejść na dół, ja mam wszystko u siebie na górze.
No to lecę, lecę. Okej, dobra, to lecę z tobą, zobaczymy, gdzie ty to masz.
Także to nie jest, stary, problem, bo wiesz, ja mam u siebie generalnie na górze łóżko, w sensie u mnie na górze mam łóżko, nie?
Dobra, dobra, to ja lecę za tobą i serio, jeżeli masz jakieś łóżko, no to już od razu z niego sobie skorzystamy, po prostu je tam postawimy i będzie git.
<laughs> Stary, to chyba teraz pora porozmawiać o pieniążkach, mi się wydaje.
Ja myślę, że nie, może bardziej mi się by nawet przydało to, żeby ktoś mi pomógł budować jezioro, bo serio, to jest nie takie łatwe zadanie.
Co? Nie, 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 stary, stary, co jak co, ale ja mam pracę tutaj, bo ja będę mieszkał oczywiście z tobą, bo się zgodziłeś, ale ja będę, stary, dalej kończył moją górę, dalej będę kończył macioch Tower i tak dalej, i tak dalej. Także, stary, sorry, ale nie.
No dobra, dobra.
Poczekaj, bo ja mam ten znaczek, co ja tam jeszcze potrzebowałem? Crafting. To wiesz co, chyba sobie zrobię nowy crafting jednak, nie?
Dobra, dobra, no to możesz sobie ogarnąć nowy.
Stary, a ty ogarnij mi piecyk, dobra?
Dobra, piecyk.
Dobra, tutaj mam na crafting.
Piecyk to chyba nawet gdzieś był.
Pyk.
Dobra, wezmę 8 stone'a i ci wykopię. W ogóle ja muszę sobie odnowić kilo, wszystkie te rzeczy.
Pyk i lecę, stary, po łóżko. Dobra, cena, stary, ty dyktujesz cenę, bo ten pokój jest dobrze wyposażony i on jest naprawdę duży.
Cena. Dobra. Ja oczywiście ci ten pokój jeszcze tak przerobię potem, żeby wiesz, był przyjemniejszy do mieszkania niż po prostu przerobiony pokój do enchantu.
Ej, ale ja nie chcę płacić więcej.
Nie, luźno, cena ta sama, ale komfort większy.
<laughs> Okej, okej.
Stary, a gdzie ty jesteś w ogóle?
Zszedłem przypadkiem piętro niżej.
O! Siema. <laughs> Siema, dobra stary, mam łóżko, mam crafting, mam tabliczkę. Masz piecyk?
Dobra, już robię piecyk właśnie. Cyk, cyk, elegancko mam piecyk.
No to picobello. No to lecimy w takim razie szybko wykończyć mój pokój, no i musisz powiedzieć, stary, czy ja płacę ci raz na zawsze, w sensie raz, no jakby na zawsze, czy miesięcznie, stary, ty chciałbyś się rozliczać?
Ja bym chciał chyba... Poczekaj, ile tutaj będziesz tak mniej więcej mieszkał? Może w ogóle od tego zacznijmy, bo nie...
Stary, a nie wiem, jak mi się spodoba, to może jakiś dłuższy czas, to zależy, stary, jak będziemy się dogadywać.
No to dobrze, no to zróbmy tak, że na przykład co jakiś tydzień tutaj właśnie ten taki, wiesz, normalny, byśmy się jakoś dogadywali, żebyś kilka na przykład tego, nie wiem, może nie kilka, nawet za jednego nederyta.
Tak.
Byłoby git.
Jak, co? Co? Nie no, stary, pogięło cię. Za taki pokój jeden nederyt tygodniowo, czyli 4 miesięcznie?
No tak, tak.
Nie, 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 stary, ale że sztabkę nederytu, czy że rudę nederytu jakby?
W sensie rudę nederytu to... Dobra, może w sumie sztabka to jest za dużo, bo to jest 9 nederytu tych takich, wiesz, kawałków. Ale na przykład
Stary, to jest mocne, to jest mocne. Ja stary, pomyślałem, że 10 golda, stary, bym ci dawał tygodniowo.
10 golda to tak za mało, bardziej mnie interesuje w nederycie.
Ej, ale zobacz, że i tak z tego pokoju byś praktycznie w ogóle nie korzystał. Tak, no w ogóle.
W sensie pokoju do enchantowania.
No tak, stary, zrobisz go sobie gdzie indziej. Patrz, co się dzieje teraz. Patrz, ale super, co?
Ja bym się... Nie wiem, czy ci to pasuje, ale mi pasuje za na przykład dwie te takie, wiesz, skrapy nederytowe.
Pyk. Dawaj, stary, tutaj pieca stawiaj.
W sensie nie muszą być przepalone te rudy takie nederytowe.
Stary, dawaj, musisz tam piecyk postawić w rogu.
Dobra, już ci daję, cyk.
Pyk, no ej, super to wygląda, nie?
O, poczekaj, jeszcze ci wezmę w ogóle dywan tam, żeby, wiesz, tutaj...
Tutaj sobie ogarnę jakieś rzeczy. No i tabliczkę oczywiście zaraz damy, stary. Dwa, czyli dwie płytki nederytu chcesz, tak?
Te takie, no tak, tak.
Stary, tylko tutaj się chyba teraz nie wejdzie. A, nie wejdzie się, na chillu. Dwie płytki nederytu tygodniowo ty chcesz, stary, ode mnie.
Może dużo, ale serio, tutaj możesz z wszystkiego korzystać.
Wow. Stary, powiem ci, że okej, na razie tak słownie możemy się dogadać, możemy sobie piątkę przebić.
Dobra.
Musimy, stary, spisać umowę, ale to chyba teraz nie będziemy ogarniać tego Book and Quilla, no nie?
No ja mam, ale no nie mogę go niestety zużyć.
A, no to widzisz, no to słabo. Także póki co mamy słowne porozumienie, ale na pewno to będzie na umowę, czyli dwie płytki nederytu tygodniowo.
Dobra, jeżeli ci pasuje, to git.
Wow. Wow, no dobra, stary, wydaje mi się, że to nie jest aż tak ciężkie do zdobycia, żeby się nie zgodzić, ale chyba szybko stąd ucieknę. <laughs> Dobra, ziomek, w takim razie ja się mega cieszę, chodź zobacz, co wymyśliłem.
Dobra, dobra.
Tu musi być podpisane normalnie. P, O, K, U. I tutaj, stary, będzie napisane Maciocha.
Macioszka i napiszę witam. O, nie, będzie, słuchajcie, witam i będzie oczywiście uśmieszek. Stary, coś takiego. Fajne?
Okej, dobra, git, git, takie coś pasuje, naprawdę.
Nice, stary, ej, mam pokój w domu agenta, także stary.
O, jak coś, to masz blisko do toalety, tutaj oczywiście, patrz.
Tak, widziałem, to jest mocne, że tu jest kibel normalnie.
Patrz, tu idziesz sobie do toalety, możesz korzystać, o.
To jest, stary, normalnie kibel z wanną, zobacz. <laughs> Ej, dobra, stary, jest git, także ja ci bardzo dziękuję. Ja uciekam do siebie, bo mam robotę, ale pamiętaj, stary, że musimy spisać umowę, bo później będziesz mi mówił, że stary, chcesz więcej na przykład, a ja ci wypomnę to na umowie.
No dobra, dobra.
Także stary, dzięki piękne, do następnego i pozdrawiam.
Yo! Dobra, więc ziomki, serio, dogadałem się tutaj z Maciochem, żeby on płacił mi dwie sztabki nederytu za pokój, którego i tak praktycznie bym nie używał, więc serio, dla mnie naprawdę git. I mi to odpowiada. Oczywiście enchanting sobie gdzie indziej przeniesiemy, pocichuj Maciochowi, no już po prostu uznałem, dobra, muszę go jakoś wyremontować, więc szykujcie się na to, że niedługo ten pokój Maćka po prostu będzie 10 razy lepiej wyglądał niż wygląda teraz, więc serio, koniecznie subskrybujcie kanał, bo wtedy się tylko przekonacie, że właśnie ktoś po prostu tutaj będzie no, właśnie lepiej mieszkał właśnie w lepszych warunkach, czyli Macioch. Więc tak, ziomki, nie sądziłem, że on będzie serio chciał zamieszkać tutaj na początku, ale serio, jak dla mnie nie ma problemu, jeżeli po prostu będę dostawał dwie tutaj sztabki tego nederytu, w sensie sztabki, te takie skrapy, to naprawdę mi to bardzo odpowiada, bo to jest całkiem sporo, a wy ziomki koniecznie subskrybujcie, zobaczymy jak to dalej będzie, więc serio, konieczny sub, konieczna łapka w górę, byłoby mi naprawdę mega, mega miło, gdyby każdy teraz zasubskrybował. No i cóż, na tym filmiku to już na tyle ziomki, więc tak, konieczny subik, konieczna łapka, wpadajcie też na mój drugi kanał Agentix Games, gdzie często będą wlatywały Bedwarsy. Na tym filmiku to na tyle, do zobaczenia na następnym, no i cześć!